W tym rozdziale omówimy specyficzny wskaźnik THIS. Popatrzmy na przykład. Potrzebna nam będzie klasa, która opisuje pewne liczby. Nazwiemy ją po prostu liczby. Teraz zdefiniujemy sobie składniki tej klasy. Nie wprowadzamy żadnego modyfikatora, ponieważ chcemy, żeby nasze zmienne klasy liczby miały dostęp prywatny. Pierwszą zmienną nazwiemy x, będzie miała typ integer, drugą nazwiemy y, taki sam typ. Pamiętajmy o tym, że takich prywatnych składników nie możemy wywoływać poza naszą klasą liczby. Możemy w tym celu jednak użyć funkcji. Wprowadzamy więc public, dwukropek i możemy teraz sobie zdefiniować funkcję, która wyprowadzi wartości tych dwóch składników na ekran. Ta funkcja będzie bardzo prosta. Nie definiujemy żadnych argumentów, tylko po prostu dwa razy użyjemy polecenia cout. Najpierw wyprowadzimy wartość pierwszego składnika, czyli x, no i za chwilę wyprowadzimy wartość składnika y. Teraz potrzebny nam będzie jeszcze konstruktor, ponieważ w momencie, gdy będziemy tworzyli obiekt typu liczby, to chcemy od razu podać wartości pierwszego i drugiego składnika. Nazwa konstruktora jak zwykle musi być taka sama jak nazwa klasy. Nasz konstruktor będzie pobierał dwa argumenty i będzie je przypisywał do naszych składników x oraz y. Te argumenty stworzymy następująco. Integer x, przecinek, integer y. Zdefiniujmy sobie teraz kod naszego konstruktora. Wykonujemy tutaj przypisanie, czyli składnik prywatny x, znak równości, przypisujemy do niego wartość argumentu o takiej samej nazwie. I znowu y, znak równości, argument y. Skoro mamy już konstruktor, to możemy stworzyć nowy obiekt typu liczby. Nazwiemy go po prostu L jeden w skrócie. Teraz musimy jeszcze wprowadzić nawias i podać dwa argumenty naszego konstruktora. Pierwsza wartość typu integer powiedzmy dziesięć i druga powiedzmy dwadzieścia. Sprawdźmy, czy rzeczywiście nasz konstruktor przypisał te dwa argumenty do składników x oraz y. Jeśli chcemy te składniki przetestować, to możemy użyć publicznej funkcji pokaż wartości. Funkcję wywołujemy jak zwykle na rzecz obiektu. Obiekt o nazwie L jeden, no i wprowadzamy nazwę naszej funkcji pokaż, kreska na dole wartości. Pusty nawias wywołujemy bez żadnych argumentów. Spróbujmy nasz program skompilować i uruchomić. Zauważmy, że zwrócone zostały dwie zupełnie przypadkowe liczby całkowite, a my wywołując nasz konstruktor podaliśmy wartości dziesięć oraz dwadzieścia, czyli ewidentnie widać, że te wartości nie zostały prawidłowo przypisane do naszych składników.
Aby takie przypisanie uzyskać, używamy polecenia this, które jest taką specyficzną odmianą wskaźnika. Musimy po prostu wskazać na te składniki. Czyli przed składnikiem x wprowadzamy this i teraz strzałka skierowana w prawo, czyli pozioma kreska, następnie znak większości. Taką samą czynność wykonujemy dla składnika y. This, strzałka skierowana w prawo, czyli kreska oraz znak większości. Po prostu niejako pokazujemy na te składniki, czyli do składnika x przypisz wartość argumentu o takiej nazwie. I znowu do składnika y przypisz wartość argumentu o takiej samej nazwie. No to może na koniec spróbujmy nasz program ponownie skompilować i uruchomić. I dopiero teraz uzyskamy prawidłowe wartości. Czyli wywołaliśmy nasz konstruktor, tworząc obiekt L jeden, podaliśmy wartość dziesięć, pierwszy argument konstruktora. Ta wartość przypisana została do składnika x. Potem podaliśmy wartość dwadzieścia, jest to drugi argument. Ta wartość z kolei przypisana została do składnika y. Używamy tutaj this, czyli pokazujemy na ten składnik. Do tego składnika przypisz wartość tego argumentu. Potem za pomocą funkcji pokaż wartości te składniki wyprowadziliśmy na ekran i rzeczywiście otrzymaliśmy wartość dziesięć oraz wartość dwadzieścia.